W karierze każdego youtubera motoryzacyjnego zdarza się takie auto, które nie będzie miało tylu wyświetleń co Passat B5 1.9 TDI, ale i tak mimo wszystko warto je nagrać. Chodzi o jego unikalność, bycie pożądanym przez koneserów, czy też stworzenie historycznej pamiątki. I dzisiaj właśnie zajmiemy się takim samochodem, oto Porsche 911 generacji 964, czyli dosyć przełomowej. No ale jak to część z Was może powiedzieć, przełomowe to przecież było 996 ze względu na wprowadzenie chłodzenia cieczą i ten nowy, kontrowersyjny wygląd. Zgadza się, 964 nadal wygląda bardzo klasycznie, ale pamiętajcie, że w tej generacji wprowadzono aż 85% nowych części względem poprzednika 930. Tak się składa, że mam akurat pod ręką 930 i sami możecie zobaczyć na własne oczy, jak te samochody niewiele się różnią, aż dziw bierze, że okres produkcji przypadał na lata od 1989 do 94. Prezentowany egzemplarz został wyprodukowany w 91 i na moje oko wygląda znacznie starzej, chociaż mówiąc bardziej adekwatnie, znacznie klasyczniej. Najważniejsze zmiany jednak tkwią pod skorupą. Otóż jest to pierwsze Porsche, które można było doposażyć w automatyczną skrzynię biegów Tiptronic oraz napęd na 4 koła. Tutaj już w standardzie mamy wspomaganie kierownicy oraz ABS i w kontekście zawieszenia nastąpiła rewolucja. W końcu usunięto tylną belkę skrętną, czyli rozwiązanie, które stosowano przez jakieś 40 lat. Wracając jeszcze na moment do kwestii wyglądu, no spójrzcie na to, prawie nie widać różnicy. Jednak jeśli bardziej kręci Was 964, podziękowania musimy złożyć Benowi Dimsonowi, Filipińczykowi, który zaprojektował garść Porsche, a następnie przeniósł się do Mercedesa. Oczywiście już nawet po tym krótkim wprowadzeniu od razu widać, że mamy do czynienia z nietypową 911. Po pierwsze jest to odmiana turbo, a po drugie jej stan jest wręcz fenomenalny, można by określić fabryczny. Z tej perspektywy zbyt dużo nie zauważycie, więc wrzucę Wam kilka przebitek z podnośnika. Odnowiono tutaj całe zawieszenie oraz silnik, wymieniono mnóstwo części po to, aby ten egzemplarz jeździł jak nowy. Jednak środek pozostawiono w oryginale. Tam za chwilę wrócimy, teraz jednak kilka zdań na temat silnika. Podstawowa jednostka w 964 nosiła oznaczenie M64. Jej pojemność to 3,6 litra, a moc maksymalna to 250 koni. Przy projektowaniu odmiany turbo niemieccy inżynierowie byli jednak sceptyczni. Uznali, że nie mają zbyt wiele czasu, aby doposażyć M64 w turbinę, aby efekt był naprawdę zadowalający i spójny z renomą marki. Postawiono więc na sprawdzone rozwiązanie silnik M30 o pojemności 3.3, który stosowano w poprzedniku 930 Turbo. Oczywiście to też nie jest tak, że te silniki są w 100% identyczne. W 964 dokonano kilku zmian, aby praca była znacznie gładsza, a turbo dziura mniejsza. Do tego w 930 Turbo moc maksymalna wynosiła 300 koni mechanicznych, tutaj 320.
Moment obrotowy wzrósł z 430 do 450 Nm. Jednak można było mieć delikatny niesmak i chęć na więcej, gdyż poprzednik oferował również pakiet fabryczny, w którym to moc wynosiła 330 koni, o 10 więcej. Konkretnych zmian doczekano się w roku 1993, gdy w końcu uturbiono 3.6. Jego moc wynosiła 360 koni, a maksymalny moment obrotowy 520 Nm i to właśnie tamta wersja jest znana z filmu Bad Boys z Willem Smithem. I to właśnie popularność filmowa może sprawiać, że 3.6 Turbo może być delikatnie droższe, ale jak się okazuje, to może być przecież tylko fanaberia i tak zwany hype, przecież różnice nie są wcale duże. Do tego 3.6 Turbo wyprodukowano mniej, 1437 egzemplarzy, tych natomiast 3660, co i tak jest bardzo niewielką liczbą. Zwłaszcza jeśli odejmiemy od tego egzemplarze, które wjechały w lampę lub do rowu i na drogę już nie wróciły. Gorzej, jeśli po takich przygodach Mirek Mechanik z Januszem Biznesu stawiają auto ponownie na nogi i próbują sprzedać nieświadomemu nabywcy. Przed nieuczciwymi sprzedawcami może Wam pomóc strona do sprawdzania przeszłości samochodów na podstawie ich numerów VIN. Ja osobiście korzystam z carvertical i mam dla Was 10% kod rabatowy na hasło Jarpen. Pamiętajcie jeszcze, że nie każde bezwypadkowe auto to perła, bo pożar to nie wypadek i takie egzemplarze też trafiają na rynek. Zanim więc coś kupicie, sprawdźcie stronę, o której mówię. Link jak zawsze jest w opisie pod filmem. O RS-kach czy też wersjach specjalnych dzisiaj rozmawiać nie będziemy. Napomknę jeszcze tylko, że przyspieszenie do pierwszej setki wynosi tutaj mniej niż 5 sekund, natomiast prędkość maksymalna to 275 km na godzinę. Zajrzyjmy więc już może do środka i oceńmy stan tego wnętrza. Rozpoczynając jednak od nowego mechanizmu do zamykania drzwi. Patrzcie, jaka szpara. Ze względu na to, że to jest nowe, tutaj trzeba naprawdę mocno huknąć, aby dokładnie domknąć te drzwi. Co do zużycia fotela, czy to w kontekście oparcia, czy też siedziska, tutaj naprawdę nie ma się do czego przyczepić. No dobra, jakąś tam mikroryskę na boczku oparcia znalazłem. Następnie przechodząc na kierownicę, patrzcie, oceniajcie. Do tego lewarek manualnej, pięciobiegowej skrzyni biegów oraz podłokietnik na lewy łokieć, pod którym znajduje się bardzo głęboki schowek. Do tego spójrzcie na to wykończenie, jaki piękny, puszysty materiał. Jedynie co mnie zastanawiało na tych drzwiach, to miejsce na korbkę. Szyby są przecież tutaj regulowane elektrycznie. No ale gdy pokręciłem tym troszeczkę, okazało się, że to jest blokowanie i odblokowywanie drzwi. Standardowy chwytak mamy w tym miejscu. Zasiadając za kierownicą i spoglądając na zegary, od razu widzę tę starą czcionkę, a przecież to są lata 90. W BMW wszystko wyglądało już inaczej. No ale to może być ten sekretny sos Porsche.
Co do prędkościomierza, jak widzicie, jest on wyskalowany w milach po amerykańsku, ale nie jest to świeży import. Ten samochód został sprowadzony dosyć dawno temu. Przebieg, który jak widzicie nie jest wyświetlany cyfrowo, to 33 tysiące mil, na nasze jakieś 53 tysiące kilometrów. A teraz może dokonajmy testu schowka, z tym, że nie ma tu żadnej klamry, tylko pokrętło. Szkoda, że musimy je przekręcić zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Wygodniej, myślę, byłoby w drugą stronę. No ale dzięki temu, że musimy to sami przekręcić, to tak jakby ręką już automatycznie amortyzujemy opadanie tej klapki. A w środku co znalazłem? Taki burgundowy pod kolor tapicerki folder z instrukcją obsługi oraz książką serwisową. Jak możecie zauważyć, przebiegi z roku na rok rosły naprawdę symbolicznie. Jak to zawsze bywa z 911, do tyłu zasiadać nawet nie będę. Ja osobiście traktuję tę przestrzeń jako ładnie wyścielony bagażnik. A co do bagażnika właśnie, patrzcie, tu naprawdę wszystko zostało odświeżone. Może i tego miejsca pod maską nie ma zbyt dużo, ale na weekendowe wycieczki powinno wystarczyć. Odchylając tę osłonkę, możemy zauważyć plakietkę z kolorem Silver Rosa Metallic. To oznacza srebrno-różowy. O ile w słońcu ten samochód wygląda faktycznie na srebrny, jednak gdy zajdzie troszeczkę słoneczko, w cieniu możemy zauważyć te różowe akcenty. Co my tu mamy w tym komputerku? Ciśnienie do ładowania, prędkość w milach, podróż, średnia prędkość oraz temperatura w Fahrenheitach. Jak widzicie, mieliśmy dzisiaj do czynienia z bardzo szczególnym autem. Po pierwsze, ze względu na to, że jest to turbo, to nie dość, że mamy tutaj mnóstwo mocy, to jeszcze karoseria jest profilowana inaczej. Te odmiany są znacznie szersze. Po drugie, jest to klasyk, ale już z nowoczesnymi relatywnie technologiami. I po trzecie, ten egzemplarz jest odświeżony praktycznie do stanu fabrycznego. Ile to wszystko kosztuje? Gdy 964 Turbo było nowe, cena w katalogu wynosiła jakieś 200 tysięcy marek niemieckich. Było to już 30 lat temu, tak więc doliczając inflację z 200 tysięcy marek robi nam się 200 tysięcy euro. Na ile jest wyceniony ten egzemplarz, możecie sprawdzić na stronie RT Classic Garage. Link do pełnej oferty zamieściłem oczywiście w opisie pod filmem. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, zapraszam na kolejne odcinki, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!